Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niemu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, otocz swoją chwałą Syna, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Ja im przekazałem Twoje słowa, świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty mnie umiłował, jak mnie, żeś Ty ich umiłowałeś, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie. Drodzy synowie, muszę powiedzieć, że jest to wzruszające, że 2000 lat temu Jezus myślał o nas. Nie proszę tylko za tymi, którzy są ze mną w wieczerniku, ale Jezus mówi, proszę także za tymi, którzy dzięki ich słowu uwierzą we mnie.
2000 lat temu Jezus dokładnie wie o mnie wszystko, a nawet więcej. Jak Jezus powie, umiłowałeś mnie. Tak jak to było u Izajasza, u Jeremiasza, u innych z proroków, zanim zostałeś poczęty, już Cię umiłowałem. Czy możecie sobie wyobrazić, że takiego momentu nie było w moim życiu, w Twoim życiu, w którym bym nie był ukochany przez Boga? Nawet wtedy, kiedy żyłem wbrew Bogu, przeciw Bogu, to ta miłość nigdy, nigdy ode mnie nie odstąpiła. Ja wiem, że jest to trudno czasami przyjąć, ponieważ mamy czasami braki miłości ludzkiej, opuszczenia, niekiedy zdrady, braku wierności. I może przekładamy to też na Boga. Bóg jest zupełnie inny. Dzień kapłański, Dzień Chrystusa Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Przychodzą mi na myśl słowa, które miał wypowiedzieć Chopin na chwilę przed śmiercią. Jak wiecie, myślę, że wiecie, umiera w dość młodym wieku. O ile dobrze pamiętam, może się pomylę, ma około 40, może ciut więcej, ale chyba 38, nie jestem tego pewien. Super talentów świata obywatel. Człowiek na emigracji, człowiek z wyższych sfer, tak można było powiedzieć, takiej elity. I można było powiedzieć, że wszystkie argumenty, żeby zgubić Boga. Pewnie wyrósł w atmosferze rodzinnej, gdzie modlono się, przyjmowano sakramenty. Ale tam na emigracji, z dala od domu, mało tego, wśród ludzi, można powiedzieć, z górnej półki, elity artystycznej. Wiara w Boga rzadko kiedy była na topie. No i on młody. Można było powiedzieć, że jak tak patrzę na was, to tu nie jednego Chopina widzę. No na razie jeszcze nie na migracji. Może jeszcze nie w tych świadkach, ale młodych. I młody ma myśleć o Bogu. Przecież sami widzicie, jak uczestniczycie w modlitwach. Sami widzicie, jak uczestniczycie w nabożeństwach. Dla części z was jest to przymus, obowiązek, mordęga. I taki był Chopin.
I jego słowa, powiedziane później przez jego przyjaciela, kiedy już Chopin umierał. Choroba zakaźna, umiera. I ten odważa się przyprowadzić do niego księdza, jak mówimy, z ostatnimi sakramentami, z ostatnią posługą. I Chopin miał powiedzieć do tego przyjaciela: dziękuję ci, bo dzięki tobie nie zdechłem jak pies. I kiedy myślałem o tym kazaniu dzisiaj, tak pomyślałem sobie, że na razie wielu z was nie widzi, po co jest kapłan. Powiem więcej, świat robi wiele, żebyście nie widzieli w kapłanie nic dobrego. Z pewnością znacie wiele, może nie wprost sami z siebie, bezpośrednio, bo myślę, że raczej nikt z was nie ma jakichś bezpośrednich złych przykładów księży, ale tyle się mówi o pedofilach w sutannie, tyle się mówi o jakichś złodziejach i może było mnożyć całą litanię. Ale myślę, że żaden z was nie doświadczył niczego złego od jakiegokolwiek księdza. Więc ten świat, tak jak zresztą Jezus mówi 2000 lat temu, wy nie jesteście z tego świata. Ten świat was nienawidzi. I wiele ten świat robi, żeby w tego kapłana nie wierzyć. Nie wierzyć w jego posługę, w sens jego posługi. I powiem wam więcej. Najgorszą rzeczą, jaką dotknie księdza, i mówię to ze swojej perspektywy, ale z perspektywy także tych, którzy w kapłaństwie byli, a już nie są, to jest zabrać nadzieję, że to, co robimy, ma sens. I świat chce zabrać nadzieję, mówiąc, nie ma sensu, bez sensu. Popatrz na to, co się dzieje. Czasami rozmawiamy z wychowawcami, mówią bez sensu. Czy ksiądz dyrektor nie widzi, co się dzieje w tej kaplicy? Bez sensu. A tu młode Chopiny. Może na emigracji, może w światku takim się obracają, gdzie wiara do niczego nie jest potrzebna. I może po prostu trzeba czasu. I tyle. Ja uważam, że trzeba po prostu czasu. Człowiek do pewnych rzeczy dochodzi. Ale te mocne słowa Chopina, zdechłbym jak pies. Można brylować po salonach, można zarabiać tyle kasy, ile wam się marzy i można żyć jak pies, jak zwierzę. A kapłaństwo jest po to, żebyś nie żył jak pies, żebyś nie żył jak zwierzę. Po to jest kapłan, który głosi Słowo Boże, po to jest kapłan, który sprawuje sakramenty, po to jest kapłan, który jest w sakramencie pokuty, w sakramencie Eucharystii. Żebym nie żył jak pies. To mocne, dosadne słowa, ale za Chopinem pozwalam sobie je zacytować.
Na jakim etapie jestem? Niech każdy z was sobie sam zada pytanie. Jezus jest kapłanem i w nim każdy z nas jest zaproszony do kapłaństwa. Jak powiedziałem we wstępie, jest to kapłaństwo sakramentalne. I na mnie, jako księdzu, jest nałożony obowiązek nauczania, uświęcania, a także prowadzenia do zbawienia. Ale każdy z was na mocy sakramentu chrztu został włączony w potrójną misję Chrystusa. Prorok, kapłan, król. Już Maćka nie będę pytał, co zapamiętał z religii. W czym wyraża się funkcja kapłańska wiernych, ochrzczonych? A wyraża się w trzech, można było powiedzieć, rzeczach. W trzech funkcjach, w trzech zadaniach. Po pierwsze, modlitwa. Modlitwa. Moje bycie z Bogiem. Forma modlitwy jest sprawą drugorzędną. Jak ktoś mi się spowiada, że nie mówi pacierza, mówi, to nie jest problem. Nie ma nigdzie powiedziane, że masz mówić pacierz. Ale mówi, jest inaczej. Gorzej, jak nie ma pacierza, nie ma nic. I to tłumaczę na podstawie ludzi. Jak mi na kimś zależy, to nie doprowadzę do sytuacji, że przestanę się z tym człowiekiem rozmawiać. Jak się nie dogadam w ten sposób, próbuję w inny sposób. Tylko jest warunek. Musi mi na nim zależeć, na tej osobie. Tak samo z Panem Bogiem. Jak Pana Boga kocham, jak Bóg jest dla mnie ważny, to nie ma lewara. Musi być modlitwa. Jaka forma? Czy swoimi słowami, czy Pismem Świętym, czy różańcem, adoracją. To jest naprawdę drugorzędna sprawa. Ale jeżeli nie ma w moim życiu modlitwy, to nie ma też relacji. Bo to jest moje bycie przy Bogu. Druga rzecz, sakramenty. Sprawowanie sakramentów, a raczej w większości przypadków przyjmowanie sakramentów. Patrzcie, jesteście nieliczną grupą młodych, która ma możliwość poza niedzielą raz w tygodniu być na mszy świętej. Ja dziękuję wszystkim tym, którzy się w tę mszę angażują. Za tych, którzy nieproszeni zawsze biorą, chłopaki zwłaszcza z Trzebieszowa, biorą zawsze śpiewy. I dziękuję tym wszystkim, którzy się chce otworzyć śpiewnik, którzy się włączają. I dziękuję wszystkim, którzy są w służbie liturgicznej, w śpiewaniu, w czytaniu.
W modlitwie wiernych nie wstydzę się powiedzieć na głos. I ja dziękuję też wszystkim tym, którzy mają odwagę przyjąć Komunię Świętą. Oczywiście w stanie łaski, bo to jest świadectwo. Błogosławiony Carlo Acutis mówi, że Eucharystia to jest autostrada do nieba. W waszym wieku człowiek, młodszy od niektórych. Autostrada do nieba. Mamy co tydzień w środę adorację Najświętszego Sakramentu. Najczęściej na tej adoracji są dwie osoby. Ksiądz Mateusz i ja. I Kacper. Na początku i na końcu. I czasami Mikołaj. Na chwilę. Adoracja, Eucharystia, Komunia Święta, chleb aniołów. I sakramenty, i modlitwa, i sakramenty, i rzecz ostatnia, życie na sposób ofiary. Jezus oddaje życie. I można powiedzieć, za każdym razem, kiedy widzę coś więcej niż swoje ja, za każdym razem, kiedy jestem w stanie czynić dobro, nie za 5 złotych, nie za 5 plus, tylko jestem w stanie czynić dobro, to jest we mnie kapłaństwo Chrystusa. I dziękuję w tym miejscu tym wszystkim, którzy się angażowali przez cały ten rok, bo to już nasza ostatnia msza święta. Angażowali się w cokolwiek dobrego, które się działo tutaj w Bursie. Sami z siebie, czasami poproszeni, a niektórzy sami z siebie. Nigdy nie zapomnę Michała, który jak przychodzi koło mojego gabinetu, pyta, czy w czymś pomóc. Sam z siebie. Być nie tylko dla siebie. To także umiejętność podzielenia się na kuchni, na jadalni, zauważenia drugiego człowieka. To umiejętność też zachowania ciszy nocnej, bo za ścianą ktoś chce spać. Patrzcie, ile to jest momentów życia nie tylko dla siebie. I rzecz ostatnia z kapłaństwa, co też możecie czynić. Aczkolwiek tak naprawdę moc błogosławieństwa jest przypisana kapłaństwu, ale i ojcostwu, to kiedyś przed wami. Błogosławcie. Błogosławcie. Wczoraj zadzwonili znajomi, mój kolega starszy, 2 czy 3 lata. Można powiedzieć tragiczny wypadek. Wojtek przeżył, ale walczy o życie. Dzisiaj informacja, że potrzebują krwi.
Wrzucam od razu na Fejsa. Już kilkadziesiąt osób modli się. Błogosławcie. Ile osób się za ciebie modli? Jak ja mam szczęście, że za mnie się mnóstwo ludzi modli. Mnóstwo. Ja mam ileś margaretek założonych za mnie. Mam ileś ludzi, którzy o mnie pamiętają w modlitwie. Ale też uczciwie powiem, to jest coś za coś, bo ja też się modlę za innych. Zadaj sobie pytanie, kto się za mnie modli? I odpowiedz sobie, a za kogo ja się modlę? Błogosławieństwo. Patrzcie, ileż wymiarów waszego kapłaństwa. I to wszystko w Jezusie. Niech Bóg pozwala nam odkrywać, jak wiele darów nam składa w nasze ręce, w nasze życie, po to, byśmy żyli jak ludzie. Ja się cieszę, że po wielu z was, patrząc przez te 2 lata, ale przez ten ostatni rok, naprawdę widać rozwój. I Bóg niech będzie w tym dobru uwielbiony. Amen.